Dawno, dawno temu w krainie, w której wszyscy mieli małą iskierkę, żyła dziewczynka, która rozpaliła swoją iskrę bardziej. Nie dlatego, że urodziła się w jakiejś wyjątkowej rodzinie, czy w jej żyłach płynęła jakaś inna krew, ale dlatego, że odważyła się rozpalić i oświetlić to, co uśpione dla innych. No i to jej światło rozchodziło się po całej dolinie. Jedni przychodzili, żeby ogrzać swoje dłonie, drudzy chowali się za krzakami, bo bali się tego światła, bali się, że jak podejdą bliżej, to będą musieli pooglądać to, co uśpione. A jeszcze inni rzucali kamieniami, chcieli przygasić ten ogień. No ale światła nie da się zgasić, projektując swój cień na kogoś. Światło będzie świecić. I choć nie każdy chciał patrzeć na to światło, zawsze znajdowali się tacy, którzy dotykając tego światła odmieniali swoje życie. Jedno serce po drugim, jedna dusza po drugiej. I ona już wiedziała, że to jest najważniejsze. I jej zadaniem nie jest pytać, kto patrzy, a kto nie patrzy. Jej zadaniem było tylko jedno – świecić.